Witam Państwa bardzo serdecznie już w nowym roku 2021 na kanale Gazetki Sklepowe. Więc życzę Państwu wszystkiego dobrego w tym nowym roku. Szczęścia, zdrowia, aby ten nowy rok był dla nas lepszy, by był taki, jak sobie Państwo zażyczą. Więc nowy rok zawitał i czekają nas cały rok nowe okazje i promocje. I jak to bywa na naszym kanale, przedstawiamy Państwu dawkę dziennych promocji i okazji Państwa ulubionych sklepów. I również na samym początku roku w Netto same promocje i okazje, z których oczywiście mogą Państwo skorzystać i zaoszczędzić. Więc życzę Państwu udanych zakupów. Zachęcam do zostawienia łapki w górę pod filmem. I oczywiście zachęcam nowych widzów do zostawienia suba i kliknięcia w dzwoneczek, aby być zawsze na bieżąco z okazjami i promocjami Państwa ulubionych sklepów. Dziękuję oraz do usłyszenia w następnych ofertach.